10 września bieżącego roku bliski sojusznik Donalda Trumpa, Charlie Kirk, wygłaszając prawicowe poglądy, zginął w zamachu, który był zaplanowany na jego wiecu politycznym. To już nie pierwszy taki przypadek, że na prawicowych polityków dokonywane są zamachy. Czy to przypadek? Kto za to odpowiada i dlaczego akurat przed wyborami dzieją się takie rzeczy w partii, która realnie może zakończyć problemy z migracją w Niemczech? Zapraszam Cię na specjalny materiał, w którym opowiem Ci o tym, co niepokojącego dzieje się w światowej prawicy i kto za tym stoi. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco. Za wszystko dziękuję. Na kampusie Utah Valley University panowała atmosfera napięcia, choć nikt nie przypuszczał, że ten dzień zapisze się w historii amerykańskiej polityki jako jeden z najciemniejszych. Charlie Kirk, wysoki, pewny siebie mówca, wszedł na scenę w otoczeniu swoich współpracowników. Był człowiekiem, którego nazwisko w konserwatywnych kręgach znaczyło bardzo wiele. Kirk walczył o wizję Stanów Zjednoczonych opartych na tradycyjnych wartościach: mocnej rodzinie, wierze chrześcijańskiej, wolnym rynku i indywidualnej odpowiedzialności. Krytykował aborcję, krytykował ideologię gender i teorie, które, jak twierdził, rozmywały biologiczne i kulturowe podstawy tożsamości.
My name is Charlie Kirk. I run the largest pro-American student organization in the country.
Z pasją powtarzał, że Ameryka nie może pozwolić, by rząd federalny rozrastał się ponad miarę, zabierając obywatelom wolność pod pozorem ochrony.
Trump is the bodyguard of Western civilization.
Jednym z jego głównych tematów były migracje. Kirk mówił otwarcie: granice istnieją nie po to, by kogokolwiek wykluczać, ale by chronić to, co budowaliśmy przez pokolenia. Uważał, że nielegalna imigracja to nie tylko kwestia prawa, ale zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego i spójności społecznej. Wielokrotnie krytykował demokratów za ich podejście do migracji, jego zdaniem zbyt miękkie, a wręcz zachęcające do łamania prawa. Widział w tym niebezpieczeństwo rozbijania wspólnoty i osłabiania klasy średniej, którą zawsze stawiał na piedestale. Jego naturalnym przeciwnikiem była amerykańska lewica, Partia Demokratyczna, liberalni profesorowie, aktywiści klimatyczni i zwolennicy otwartych granic. Na debatowych stołach Prove Me Wrong zderzał się z młodymi studentami, którzy próbowali bronić idei Progressive America. On, spokojny, ale cięty, ripostował z uśmiechem, że nie ma nic progresywnego w niszczeniu wartości, które uczyniły Stany Zjednoczone potęgą.
Jego ostrze krytyki często wymierzone było w takie postacie jak Alexandria Ocasio-Cortez, uosabiająca młodą, lewicową energię, która, w jego opinii, chciała przekształcić Amerykę w socjalistyczny eksperyment. Spierał się też z politykami, którzy próbowali ograniczać prawo do posiadania broni, bo uważał, że druga poprawka to gwarant wolności obywatela przed nadużyciem władzy. A jednak 10 września 2025 roku jego walka przerodziła się w coś, czego nie mógł przewidzieć. Gdy odpowiadał na pytanie z sali, padł strzał.
Counting or not counting gang violence?
Jeden. Oddany z odległości blisko 180 metrów. Kula przeszyła powietrze i uderzyła w szyję Kirka. Tysiące ludzi krzyknęło. W kampusie wybuchła panika. Kirk padł, a jego słowa, ostrzeżenia o narastających podziałach, o konieczności walki o Amerykę, nagle nabrały dramatycznego znaczenia.
Violence and murder are the tragic consequence of demonizing those with whom you disagree day after day, year after year, in the most hateful and despicable way possible.
Na uniwersytetach w całych Stanach dominowały idee lewicowe: feminizm, progresywizm, ideologie gender, socjalistyczne pomysły gospodarcze. Kirk postanowił stanąć przeciw temu nurtowi. Zainspirowany Ronem Reaganem i Donaldem Trumpem jeździł po kampusach, rozstawiał swoje słynne stoły Prove Me Wrong i z pasją wchodził w dyskusje z młodymi liberałami. Jego postulaty były jasne i bezkompromisowe. Wolny rynek zamiast państwowych regulacji. Ochrona życia od poczęcia. Prawo do broni jako fundament wolności. Obrona tradycyjnej rodziny. Twarda polityka migracyjna. Sprzeciw wobec nielegalnej imigracji i krytyka demokratów, którzy, jak twierdził, kupują sobie wyborców, otwierając granice. Walka z lewicą była sednem jego działalności. Oskarżał Partię Demokratyczną o próbę zniszczenia amerykańskiego snu poprzez socjalistyczne pomysły gospodarcze i eksperymenty społeczne. Zderzał się z postaciami takimi jak Bernie Sanders czy Alexandria Ocasio-Cortez, które dla niego symbolizowały zagrożenie dla amerykańskiej wolności i tradycji. Kirk stał się jednym z najgłośniejszych obrońców Donalda Trumpa, a jednocześnie wrogiem numer jeden dla ruchów progresywnych. Lewica widziała w nim prowokatora, populistę i głos starej Ameryki, a on sam przedstawiał się jako bojownik o przyszłość, w której Stany Zjednoczone nie zatracą swojej tożsamości.
Jednym z najbardziej zapalnych punktów była migracja. Lewica, od demokratów w kongresie po ruchy studenckie, naciskała na amnestię dla nielegalnych migrantów i bardziej otwarte granice. Kirk natomiast twierdził, że to celowe osłabianie państwa i próba zmiany struktury wyborczej USA. W ostrych słowach krytykował polityków Partii Demokratycznej, zarzucając im, że zamiast chronić obywateli, zabiegają o głosy przyszłych wyborców kosztem bezpieczeństwa.
And my question is, do you think this mass deportation is fair? And if you do, why?
Yes, of course, I do. And it's first and foremost, we'll start with the people that committed crimes while they're here, DUIs, murders, rapes, so on and so forth. So let me give you one very simple example that is emotional, but it is personal and it is local. The killer of Laken Riley should be deported and should be put in a foreign prison, not an American prison.
Na dzień 11 września nie ma potwierdzonych informacji, kto stał za zamachem na Charliego Kirka. Śledztwo prowadzi FBI i policja w Utah, a wszystkie ustalenia są jeszcze w toku. Mogę Ci jednak przedstawić najbardziej prawdopodobne scenariusze. Samotny sprawca motywowany politycznie. Kirk był bardzo wyrazistą i kontrowersyjną postacią. Miał wielu przeciwników w środowiskach lewicowych, zwłaszcza na uniwersytetach. Możliwe, że ktoś zainspirowany nienawiścią polityczną lub jego poglądami antyimigracyjnymi zdecydował się na taki czyn. Radykalny aktywista. Nie można wykluczyć, że za atakiem stała osoba związana z radykalnymi grupami progresywnymi lub antykonserwatywnymi, np. skrajnymi odłamami ruchów Antifa, które od lat postrzegały Turning Point USA jako wroga. Osoba niezwiązana z polityką. Czasem sprawcą zamachów bywa ktoś z problemami psychicznymi, kto wybiera znaną postać tylko dlatego, że jest w centrum uwagi. W takim scenariuszu motyw nie byłby czysto ideologiczny. Inspiracja medialna i polaryzacja. W USA klimat polityczny jest obecnie tak napięty, że nawet pojedyncze, ostre wystąpienia polityków czy mediów mogą inspirować ludzi do przemocy. W tym sensie winna byłaby nie jedna osoba czy organizacja, ale całe środowisko politycznej nienawiści. Za naszą zachodnią granicą dzieją się również niepokojące rzeczy. W niemieckiej prawicy partia zyskująca znakomite wyniki w wyborach, która realnie mogłaby przejąć władzę i kończyć z migracją, nagle, zupełnie przed wyborami, traci w niewyjaśnionych lub co najmniej dziwnych okolicznościach swoich polityków. Kolejny przypadek? Wolfgang Seitz, pełen energii, znany w regionie z ostrych słów przeciwko polityce otwartych granic.
Stefan Berendes, człowiek, który powtarzał, że każdy nielegalny migrant to dowód na upadek państwa prawa. Ralf Lange, lokalny działacz, cichy, ale wierny sprawie, który wierzył, że AfD może stać się głosem zwykłych Niemców. A obok nich kolejni, od Patryka Tiedzego po Hansa Joachima Kinda. Wszyscy odeszli niemal w jednym czasie. Jedni nagle, inni po chorobie. Jeden odebrał sobie życie. Oficjalne raporty mówiły o przyczynach naturalnych: serce, wątroba, wiek. A jednak w społeczeństwie rodziło się poczucie, że to zbyt wielki zbieg okoliczności. Przecież to statystycznie prawie niemożliwe, pisała w mediach społecznościowych liderka partii Alice Weidel. Narracja szybko się narodziła. AfD, partia, która obiecywała zamknąć granice, skończyć z polityką otwartej furtki i zatrzymać niekontrolowaną migrację, nagle traci kandydatów tuż przed wyborami. W oczach zwolenników wyglądało to tak, jakby los, a może coś więcej, próbowało osłabić ich siłę w kluczowym momencie. Bo to właśnie migracja była osią sporu. AfD mówiła jasno: Niemcy nie mogą przyjmować więcej uchodźców i migrantów, bo społeczeństwo jest przeciążone, a przestępczość rośnie. Domagała się odwrócenia kursu, twardszych granic, deportacji tych, którzy nie mają prawa pobytu. Jej przeciwnicy z lewicy i centrum odpowiadali, że to polityka nienawiści i zamykania się na świat. I nagle, na kilka dni przed głosowaniem, część głosów AfD zamilkła na zawsze. Na ulicach mówiono o zbiegach okoliczności, ale też o spiskach. W małych miasteczkach wyborcy pytali, czy naprawdę to przypadek, że akurat teraz giną ci ludzie? Media głównego nurtu uspokajały, że wszystko ma racjonalne wyjaśnienie. Choroby, wiek, osobiste tragedie. Ale emocje buzowały, a atmosfera robiła się coraz cięższa. AfD stawała się partią, wokół której nie tylko toczył się spór polityczny, ale i narastała aura prześladowania. Zwolennicy wierzyli, że to właśnie dlatego, że jako jedyni mają odwagę głośno mówić o zatrzymaniu migracji. Przeciwnicy oskarżali partię o cyniczne wykorzystywanie tragedii do wzmacniania własnego przekazu. A ty, jak myślisz, kto za tym stoi i komu zależy, żeby w Niemczech politycy AfD nigdy nie doszli do władzy? Daj znać w komentarzu i koniecznie subskrybuj nasz kanał.